Sponsorem kanału jest controltec, optymalizacja procesów. Cześć, ja już jestem po zawodach i jak widać właśnie zacząłem regenerację. Tak się prezentuje medal. Ogólnie to były bardzo ciekawe zawody i teraz na szybko, na gorąco, chociaż już jestem w domu, chciałbym opowiedzieć, jak to wyglądało i co się udało osiągnąć. Z powodów warunków atmosferycznych, wysokiej fali odwołano etap pływacki. I wyglądało to tak, że ja już zdążyłem wejść do wody, zrobić rozgrzewkę, zmoknąć, wyjść z wody i na sześć minut przed startem organizator powiedział, że pływania nie będzie, a na rower wsiadamy o godzinie siódmej, czyli za godzinę. No, więc y, tych zawodników, którzy zdążyli wejść do wody, czekało godzina marznięcia. Rower e, startował po kolejności numerów, więc mnie przyszło wystartować jako jednemu z ostatnich osób. Natomiast rower pojechałem bardzo mocno. Trasa w Gdyni jest wymagająca. Jest sporo przewyższeń, pod dwa tysiące metrów, zależy generalnie jak to się mierzy. Wychodzi nawet i dwa sto. A do tego była pogoda taka, że był cały czas opad. No, rower pojechałem mocno, możliwe, że nawet za mocno, bo trzecią pętlę to już mi dosyć mocno spadło, spadło tempo, spadły waty i też przez to bieganie nie do końca poszło tak, jakbym chciał. Jeżeli jeszcze chodzi o rower, to średnią na rowerze miałem trzydzieści pięć i cztery dziesiąte kilometra na godzinę, więc założenie jak najbardziej zostało spełnione i rower przejechałem w czasie pięć godzin osiem minut. Bardzo fajny czas na tą trasę i na te warunki. Sumarycznie chyba byłem piętnasty w generalce po rowerze, aczkolwiek jeszcze na te wyniki nie patrzyłem, to są informacje od znajomych, musiałbym to jeszcze zweryfikować. No i przyszło bieganie, które nie do końca poszło tak, jakbym chciał, ale też tragedii nie było. Przez pierwsze dziesięć kilometrów biegłem zgodnie z założeniami, czyli tempem cztery czterdzieści, a później nogi zaczęły odmawiać posłuszeństwa i tempo mocno spadło do pięciu minut, czasami pięć trzydzieści na kilometr. No ogólnie było średnio, ale i tak bieganie ukończyłem bodajże przed trzema godzinami i trzydziestoma pięcioma minutami. Ja w najgorszym scenariuszu przyjmo-, przyjmowałem, że mi to zajmie trzy i pół godziny, więc nie jest źle. Na rowerze osiągnąłem trochę lepszy czas niż zakładałem, na bieganiu trochę gorszy niż zakładałem, ale to też są takie zawody, taki dystans, że ciężko wszystko jest przewidzieć.
Na całe szczęście obyło się bez jakichś niebezpiecznych sytuacji, pomimo że było no, mocno, mocno trzeba było uważać, szczególnie na zjazdach, potrafiło być ślisko, tym bardziej, że czasami było tak, że był zjazd i zaraz ostry zakręt dziewięćdziesiąt stopni w prawo. Na metę zameldowałem się z czasem, muszę spojrzeć na sekundy, bo nie pamiętam, osiem godzin czterdzieści sześć minut i dwadzieścia osiem sekund. To mi pozwoliło zająć, zająć dwudzieste pierwsze miejsce w generalce i ósme w kategorii wiekowej. A startowało w zawodach, może nie startowało, bo nie, nie wiem, ile osób wystartowało, w każdym razie zapisane było trzysta osiemdziesiąt osób. E, czy ten rezultat pozwoli mi na zdobycie kwalifikacji na Mistrzostwa Świata? Nie wiem. Dowiem się tego jutro o godzinie chyba dwunastej czterdzieści pięć będą rozdawane sloty. Na tą chwilę to tyle. Ja dzisiaj dałem z siebie naprawdę wszystko, więc jestem zadowolony z, z rezultatu i jutro się okaże, czy ten wynik pozwolił spełnić moje marzenia. Ja się zabieram za posiłek regeneracyjny i widzimy się przy już dłuższej relacji z zawodów. Cześć!